Cześć, tu Cam, a to zajęcia wzmacniające pewność siebie. Zapraszam Cię serdecznie na matę. Stań sobie na szczycie swojej maty, na jej przodzie i spróbuj rozluźnić kolana. Poczuj matę pod stopami, rozluźnij kolana. Puść luźno też biodra, tak żeby sobie pośladki swobodnie były tutaj z tyłu i tak żeby miednica sama ułożyła się do swojego kształtu, który teraz potrzebuje mieć. Ręce wzdłuż ciała, ramiona luźno. Weź sobie tutaj pełny, spokojny, głęboki wdech nosem. Spróbuj go wpuścić nisko, do przepony. Tutaj tak jakbyśmy chcieli napompować pomiędzy żebrami, na boki, do przodu, do tyłu, do góry, na dół. Spokojny wydech nosem. I zrób sobie jeszcze takie dwa pełne, głębokie wdechy i wydechy. Może gdzieś w międzyczasie potrzebujesz delikatnego ruchu, czy gdzieś ruszasz stopami, może dłońmi, może gdzieś ciało buja się na boki, bądź do przodu, do tyłu. I z kolejnym głębokim wdechem nosem rozłóż ręce na boki i wyciągnij do góry, rysując takie wielkie koło palcami. I wydech, ręce w dół. I jeszcze raz wdech, ręce na boki do góry. Wydech na dół. I ostatni, trzeci raz wdech, ręce na boki do góry. Możesz nawet za nimi spojrzeć. Z wydechem ręce w dół. Otrząśnij sobie ciałem, otrząśnij barkami, poruszaj kolanami, stopami, dłońmi, głową. Może nawet spójrz do góry, spójrz na dół, spójrz na prawo, spójrz na lewo. I wdech, ręce do góry. Jak czujesz, jak chcesz podnieść je do góry. I z wydechem skłon do przodu. Powoli skłon. Pamiętaj, żeby zgiąć się w pierwszej kolejności z bioder. Odstaw sobie gdzieś dłonie na matę i poruszaj się tutaj chwilę. Może pouginaj stopy, nogi. Może pouginaj e, gdzieś, poruszaj biodrami, pobujaj biodrami. Może sobie delikatnie rozszerz stopy od siebie trochę dalej. Chwila takiego ruchu. Może też spróbuj puścić głowę w dół. Poczuj, jak rusza się może gdzieś klatka piersiowa. Może gdzieś barki, może też gdzieś ręce. Może zegnij sobie na tyle kolana, żeby móc się też o siebie oprzeć brzuchem o uda. Może potrzebujesz gdzieś jakiegoś delikatnego bujania na boki klatką piersiową, bądź całą górą ciała, bądź w ogóle po prostu całym ciałem. Delikatne bujanie. I rozluźnij się tutaj. Puść luźno, może sobie nawet zakręć dłonie o łokcie, tak żeby można było wydłużyć plecy.
Puść luźno ręce w dół. Puść luźno głowę w dół, szyję. Rozluźnij, tak jakbyś chciała delikatnie spoglądać gdzieś za siebie oczami. Weź tutaj pełny, głęboki wdech nosem. Wydech nosem. I jeszcze jeden pełny, głęboki wdech nosem. Wydech nosem. Z kolejnym wdechem rozluźnij ręce, ułóż dłonie na piszczele i unieś się do połowy. Prostujemy nogi, łopatki ściągamy do siebie. Chcemy może spojrzeć nawet gdzieś delikatnie do przodu. Wydech, skłon. Połóż dłonie na matę i z kolejnym wdechem zrób krok prawą stopą do tyłu. Przednia stopa lewa, niech ona będzie do krawędzi maty. Odstaw sobie tylne kolano, obie dłonie na matę i poruszaj się tutaj moment. Delikatnie biodro do przodu, do tyłu. Może nawet podnieś sobie palce od tej lewej stopy i przenieś ciężar ciała na piętę, czując, jak delikatnie przeciąga się ta tylna, tylna część nogi. A może jak idziesz do przodu, skup się bardziej na tym, żeby biodro puścić delikatnie, ale nie puszczać go swobodnie, nieaktywnie, tylko na przykład napiąć pośladek. Albo poczuć uczucie, jakby jednak uda chciały się do siebie zbliżyć, tak jakby one chciały się ze sobą połączyć, taka aktywacja tych naszych nóg, przy okazji może też dna miednicy. Super. I zostań. Umieść prawą dłoń na macie, lewa stopa i wyciągnij lewą rękę przed siebie, na dole gdzieś nisko, może nawet lekko po przekątnej. I z wdechem zacznij rysować takie koło tą ręką, przenosząc ją nad głowę i do tyłu w okolice biodra. Na tyle nisko, na ile możesz, ale spróbuj cały czas mieć wzrok zawieszony na swoim kciuku, bądź którymś palcu, bądź po prostu na dłoni, tak żeby śledzić jej ruch oczami. I na dół ona sobie dotyka. I we własnym tempie, ale takim nietypowym dla ciebie, nienaturalnym. Czyli spróbuj przyspieszyć od tego, co byś normalnie robiła, robił w normalnym takim dla ciebie tempie, albo spróbuj mega zwolnić, tak jakbyśmy przedzierali się przez taki gęsty miód. I zrób sobie ostatnie jeszcze kilka razy. Na trzy, na dwa, na jeden. I ręka ostatecznie zostaje z tyłu przy biodrze. I spróbujemy sobie chwycić tą stopę. Spróbuj delikatnie ją unieść do góry. Na tyle, na ile jesteś w stanie dzisiaj. Nie musisz od razu jej chwytać, jeżeli nie możesz. Jeżeli nie możesz jej chwycić, przyciągaj aktywnie do siebie tą stopę do pośladka. A może gdzieś tam jesteś w stanie chwycić poprzez obniżenie delikatnie biodra do przodu.
Jeżeli ją trzymasz, postaraj się jej nie ciągnąć. Postaraj się, żeby ona jednak cały czas aktywnie była dociągana do pośladka. Sama stopa przyciąga się do pośladka. Nie ciągniemy ją ręką. Ręka jest tylko tutaj takim naszym haczykiem delikatnym. Jeśli łapie cię skurcz, zawsze rozluźnij albo zawsze troszeczkę cofnij i aktywnie po prostu dociągaj z dala od dłoni stopę. Jeszcze moment zostań tutaj, weź głęboki wdech. Z wydechem delikatnie puść stopę, podwiń palce, a ręka wraca nad głowę i do przodu, śledząc ją wzrokiem. Ustaw teraz dwie dłonie na macie. Wdech, unieś kolano z tyłu do góry, wydech, pobujaj się. Przód, tył. Tak, żeby poczuć, jak pięta schodzi na dół w tylnej nodze prawej i jak delikatnie ruszamy kostką, jak kolano wyprzedza stopę w lewej, w lewej nodze z przodu. Kilka takich ruchów. Może właśnie spróbować biodro z kolei unieść wysoko albo spróbować biodro obniżyć. Zobacz, co czujesz i jak czujesz. Poszukaj sobie w jakiś sposób swojego ruchu. Tutaj może gdzieś delikatnie bioderkami na boki. Takie delikatne bujanko. I zostań w takiej dla ciebie neutralnej pozycji z ugiętym kolanem z przodu i z wdechem unieś się do góry i ręce podnieś nad głowę. I zostań tutaj z tymi rękami nad głową. Poruszaj się znowu tutaj delikatnie. Zobacz, jak biodra się tutaj mają. Może pouginaj kolana, poprostuj nogi, raz jedną, raz drugą. Taki moment. I tutaj zrobimy sobie taki piękny oddech, który niesamowicie dodaje pewności siebie. Z wdechem ręce są nad głową, z wydechem zaciskamy pięści i ściągamy je na wysokość naszych żeber, naszego brzucha, naszej przepony, robiąc mocny wydech, albo nosem, albo ustami. Zobacz, co będzie Ci bardziej pasowało. Zrobimy sobie razem tak dziesięć razy. Wdech, jeden. Wydech. Wdech, dwa. Wydech. Trzy. Wdech. Cztery. Wdech. Wydech. Pięć. Wdech. Wydech. Sześć. Wdech. Wydech mocny. Siedem. Wdech. Może powolny. Wydech mocny. Wdech. Osiem. Wydech. Wdech. Dziewięć. Wydech. Wdech. Dziesięć. Wydech. I wdech ostatni raz. Ręce do góry. Przytrzymaj tutaj. Super. I z wydechem wyprostuj sobie przednie kolano, opuść sobie lewą rękę w dół, może nawet oprzesz sobie ją gdzieś na biodrze. Weź wdech, wyciągnij tą prawą rękę do góry, z wydechem delikatnie przekręć się na lewą stronę, tak jakbyśmy chcieli się tutaj zgiąć do boku, do lewej, wyciągając prawą stronę, zmniejszając lewą stronę i delikatnie poruszaj może tutaj klatką piersiową, tak jakbyś chciała, chciał pochylić się do przodu i odchylić do tyłu. Jak się ma Twoja równowaga? Czy potrzebujesz pozginać kolana, czy wolisz robić na prostych, w tym delikatnym takim przechyleniu do lewej. Zobacz, jak to jest. I ostatni raz wdech do tyłu, wydech. Z wdechem ręce wracają do góry. Pięknie. Z wydechem dłonie schodzą do przodu na matę. Wdech. Wyciągnij, prze, przełóż stopę lewą do lewej krawędzi maty. Dłonie są na macie. Weź tutaj głęboki wdech i z wydechem zrób krok prawą stopą na zewnątrz prawej dłoni do krawędzi prawej maty. I wdech, wyciągnij sobie ręce przed siebie. Zostajemy w takim tutaj przysiadzie, gdzie mamy ugięte kolana, mamy biodra nisko ugięte. Ręce mamy z przodu i z wdechem otwieramy ręce do boków. Tak jakbyśmy chcieli otworzyć klatkę piersiową. Wysuwamy pośladki do tyłu, głowa spogląda do góry, z wydechem przytulamy się. Dłonie na przeciwległe barki, głowa schodzi w dół, zaokrąglamy plecy. Wdech, otwieramy. Wydech, zamykamy, przytulamy się do siebie. Tak, tak, jesteś pewna siebie. Wdech. Otwieramy, wydech, zamykamy. I ostatni raz wdech, otwieramy, a z wydechem ręce schodzą w dół, prostujemy nogi. Stopy mogą sobie zostać szeroko, tak jak sobie są. Wdech, ręce do góry, wysoko, nad głowę. Dociśnij dłonie do siebie i przenieś mocno, dociskając je do siebie na wysokość serca. Wdech, ręce na boki, nad głowę, popatrz za nimi. Wydech, ściągnij dłonie do siebie na wysokość serca. I jeszcze raz wdech. I z wydechem robimy skłon do przodu. Ugnij kolana tyle, ile potrzebujesz, połóż sobie dłonie na matę. Znowu minimalny ruch tutaj. Może pobujaj się, może pouginaj raz jedno kolano, raz drugie. Pięknie. Dłonie na piszczele, wdech, uniesienie do połowy, łopatki do siebie. Chcemy, żeby plecy były powiedzmy tak samo jak mata nasza. W takiej pozycji. Wydech, skłon do przodu. Odłóż dłonie na matę, wdech, lewa stopa do tyłu, krok i kolano na ziemię. Prawa stopa jest obok prawej dłoni, jest bliżej krawędzi maty. Poruszaj się tutaj. Delikatnie poprzeciągaj się. Pobujaj się do przodu, do tyłu, może też na boki, ruszając biodrami, może nawet zaglądając za siebie do tyłu. Raz z jednej, raz z drugiej strony, próbując może zobaczyć stopę, która tam sobie jest. Poruszaj się. I zostaw biodro ostatecznie delikatnie nisko, ale nie pozwól, żeby tak ono sobie po prostu spadło tak swobodnie, tylko aktywnie dociągaj, tak jakbyśmy chcieli stopę ciągnąć w kierunku tego kolana z tyłu, tą przednią stopę. Taki delikatna aktywacja. I odstaw lewą dłoń.
I wyciągnij sobie prawą przed siebie nisko, także dotykasz może małym paluszkiem ziemi maty. I z wdechem przenieś rękę najpierw nad głowę, potem w okolicy biodra do tyłu, cały czas śledząc wzrokiem tą dłoń, kciuk, dłoń, cokolwiek, gdzie, gdziekolwiek zawiesisz sobie wzrok. I wracamy do przodu. I teraz, czy już pojawił się u Ciebie taki Twój naturalny dla Ciebie rytm? Naturalna taka prędkość tego rytmu, tego ruchu? Jeżeli tak, spróbuj zrobić może teraz albo trochę szybciej, wychodząc poza jakby może trochę nawet strefę komfortu jakiegoś swojego, a może właśnie troszkę wolniej, tak jakbyśmy przez gęsty miód przechodzili. Lubię bardzo to porównanie, także pojawia się tutaj dwa razy. <laughs> Może powoli, ale wzrok cały czas śledzi tą dłoń. Cały czas śledzi dłoń. I ostatnie trzy, dwa, jeden. I ostatecznie kończymy tak, żeby dłoń była koło biodra, daleko do tyłu. I teraz unosimy sobie tą tylną stopę i staramy się skierować w kierunku pośladka, piętę do pośladka, stopę do pośladka. I może nie jesteśmy w stanie chwycić naszej dłoni, także aktywnie po prostu przyciągamy stopę do pośladka i aktywnie nasza dłoń też sobie tam chce sięgnąć do stopy. Jeżeli sięgamy, super, ale nie trzymamy stopy na siłę. Niech ta stopa sama pracuje. Ta dłoń sobie jest tu tak naprawdę gdzieś tam luźna, delikatnie podtrzymuje tą naszą stopę, tą naszą nogę. Trzymaj, wytrzymaj, oddychaj spokojnie. Przednia noga też aktywna, ona tak jakby chciała się ciągle zbliżyć do tego kolana z tyłu. I wdech, i z wydechem puść spokojnie stopę, niech ona nie wystrzela, nie ucieka mocno. Zahacz sobie tylne palce od stopy pod spód, dłoń tutaj wraca do przodu, wdech, unieś kolano z tyłu do góry i delikatne bujanko przód, tył. Może na opuszkach palców jesteś, może na pełnych dłoniach, może nawet na piąstkach. Szukaj sobie swoich sposobów na to, żeby tobie było dobrze i wygodnie, i przyjemnie, i komfortowo, ale też może właśnie z lekkim wyzwaniem, tak żeby po prostu dodać sobie też pewności siebie, że jesteśmy w stanie być na tych podpartych dłoniach, czy właśnie na tych kostkach naszych, na piąstkach. Spróbuj mieć biodra wysoko raz, a raz nisko, poruszaj się przód, tył, może na boki. Może gdzieś delikatnie biodrami. Można nawet sobie spróbować spojrzeć za siebie tutaj w tej pozycji. Super. I z kolejnym wdechem. Kolano uniesione, ręce możesz sobie wysłać do tyłu, opierając się e, u, u brzuchem o swoje udo i z wdechem unieś się do góry, ręce wędrują nad głowę. Zawsze możesz poprawić sobie wykrok. Pamiętaj, żeby stopy bardziej stały jakby na torach niż w jednej linii, wtedy ta równowaga jest trochę łatwiejsza może do złapania, a może nie, wszystko zależy. Dłonie wysoko nad głową. Możesz nawet sobie na nie zawsze popatrzeć.
I zrobimy znowu dziesięć razy piękny, dodający pewności siebie oddech. Głęboki wdech nosem i wydech pięści w kierunku brzucha. Raz, dwa. Wdech, wydech. Mocny ustami bądź nosem. Wdech nosem. Wydech, jak czujesz. Wdech nosem. Cztery, wydech. Wdech, pięć. Wydech. Wdech, sześć. Wydech. Siedem, wdech. Wydech. Osiem, wdech. I wydech. Dziewięć, wdech. Dziesięć. I ostatni raz ręce do góry. Przytrzymaj tutaj chwilę, wyciągnij się, spójrz do góry. Głęboki wdech. I wydech, dłonie na matę. Stopa prawa do prawej krawędzi maty. Dłonie na środku, głęboki wdech i z wydechem lewa stopa wędruje na zewnątrz lewej dłoni do lewej krawędzi maty. I w ugiętych kolanach i biodrach wyciągamy sobie ręce do przodu i z wdechem otwieramy klatkę, pośladki wysyłamy do tyłu, głowa idzie do góry, z wydechem dłonie na przeciwległe barki, obejmujemy się, głowa pochylamy lekko do przodu, plecy zaokrąglone, podwijamy może pośladki pod siebie, wdech, otwieramy, wydech, zamykamy, wdech, otwieramy, wydech, zamykamy. I wdech, otwieramy ostatni raz. Pięknie, zostań tutaj chwilę. Wdech i z wydechem ręce schodzą na dół. Podnosimy się do góry, nogi się prostują. Wdech, ręce do góry. Wydech, skłon do przodu. Super. I wdech, lewa stopa na moment do tyłu, kolano zostaw w górze. Wdech, podnieś się do góry, ręce do góry. Z wydechem opuść prawą rękę od prawego kolana. Wdech, wyciągnij lewą. I z wydechem wydłuż lewą stronę, skurcz prawą, pochylając się delikatnie do boku. Zostań tu moment i możesz delikatnie, jak masz ochotę, poruszać się z wydechem, lekko opuszczając ramię, z wdechem, lekko je otwierając do góry, tak jakbyśmy chcieli spojrzeć do nieba, do sufitu. Kilka razy taki mały ruch. Jak się mają twoje nogi? Może gdzieś kolana próbują być wyprostowane, może ugięte. Może sobie zmieniamy naprzemiennie. Zobacz ciekawego, co tu się dzieje. Zatrzymaj się, wdech i z wydechem opuść rękę, wdech, ręce obie do góry, wydech, dłonie wracają na matę. Wdech i z wydechem krok do przodu, taki trochę szerszy rozkrok stóp. Wdech, ręce do góry, wydech, wyprostuj nogi, ręce wzdłuż ciała. Super.
Wdech, ręce na boki, narysujemy sobie koło i nad głowę przenosimy, patrzymy za nimi. Kolana lekko ugięte, biodra elastyczne, wydech, ręce w dół. Staramy się jak najdalej sięgać palcami. Tak jakbyśmy chcieli jak najszersze koło narysować. Wdech, ręce na boki, nad głowę. Wydech, schodzą w dół. Super. <laughs> I wdech, ręce jeszcze raz do góry, nad głowę, patrzymy sobie na nie. Wydech, ręce w dół. Rozluźnij barki, rozluźnij ręce, rozluźnij nogi. Może potrząść delikatnie barkami czy biodrami, czy nawet właśnie nogami otrząśnięcie. I to by było na tyle dzisiaj. Jeśli masz ochotę, zawsze możesz powtórzyć te same zajęcia, robiąc, robiąc sobie drugą albo nawet trzecią serię, bądź wskoczyć w kolejne inne zajęcia i połączyć sobie praktykę, stworzyć jedną większą. Także zapraszam Cię serdecznie, a tymczasem dziękuję Ci za dzisiaj. Mam nadzieję, że ta pewność siebie w jakiś sposób może się u Ciebie dzisiaj pojawi. <laughs> Do zobaczenia na następnych. Cześć!